Siemanko widzowie, dzisiaj mamy lipiec, 29 lipiec, godzina 20:57. Jestem u gołębi. Co wam powiem, to wam powiem, ale wam powiem, że wam powiem. Usunęły mi się film tamten, co miałem nagrany. Przywiozłem tu 17 sztuk gołębi. I usunąłem to przez przypadek. Kurde, Maciego, żebym tego już nie nagrał. Kurde, zapomniałem. No bo ja z tym miejscem mam w tym telefonie. I tak odcinków nie ma. No i kurde mać. Zostało 7 sztuk. Reszta poleciała do wujka z powrotem, ale ja je przywiozę jeszcze. Tutaj wywrotowce mam młode i tutaj jeszcze od jednej pary. Nie patrzcie, że tu nie posprzątane. Bo je posprzątałem. Będę sprzątał po lęgach już. Tamten poszlu został, z tamtą samicą sparowałem. Tutaj jeszcze jest samiec jeden. Boka. Do boka samicy. Kurde, kot mi się gołębie nauczył łapać. Łapał mi gołębie, a nie będę pokazywał wam tam, nie chce mi się. Bo zaraz mi tu film urwi i znowu wam nic nie nagram takiego. Tutaj Budapeszty paruje. Muszę tego, jak to się nazywa, wody im dać. Ale o, no, i już mi przycięło, tak przywiozłem od babci. Tutaj mają jajka. Jedna para. Czekaj, to gdzie ona tu jest? Tutaj jest samiec. Szarik. No dobra, tam nie chcę się tam iść. No mówię, zostały 7 gołębi tylko. Długo nie nagram wam, bo zaraz kończę miejsce. No i dobra, miejsce mi się skończy, ale powiem wam tak, na tę samicę mam kupca z okolic Łodzi. Pozdrawiam, jak on ogląda mój kanał. Ona teraz jajka ma jajko z górniakiem. Jedno na razie, ale ja to wyrzucę, tylko na razie niech mają. Tutaj mają 3. Nie wiem, czy ja to trzecie, bo podłożyłem, bo było tam, jak te gołębie były. Kurde, tutaj pszenica jest, ale tu wam pokażę, w szwance paruje. Dobra, oni od niedawna siedzą. Tutaj młody jest, czerwony górniak. Co tu jeszcze ciekawego wam mogę pokazać? A! Pocztowy był u mnie. <clears throat> Pocztowy siwy, obrączkę numer telefonu miał, oddział 0277 chyba. A zresztą nie pamiętam i będę wam mówił. I ten, jak to się nazywa, był długo, ale co? Gołębie było otwarte, latał, to zmęczony, tyle kilometrów. Młody gołąb, jak to się nazywa. Zabrał się 30 sztuk temu panowi, zebrało się gołębi z jakimś lotem tutaj, co byli, lecieli. No i przyleciał do mnie, ja zadzwoniłem, no nie. No i posiedziało, to pewnie samica była, ale ja przymknąłem, bo te gołębi przywiozłem, wypuściłem, poszły. Samica. No i nie ma i no. I już długo wam nie nagram.
I tego, opowiem wam dziwna rzecz. Tutaj jest ten samiec jeszcze boka samicy. Ta boka samicy miała samca pocztowego. No, takiego grocha, tylko trochę mniejszy był. Latali gołębie, zerwali się tak nie tu wysoko. I ten samiec normalnie z góry spadł i zdechł. Nie wiem, co to się stało. Zawału chyba dostał. I nie ma samca już tego. I taka to polityka. A, oblatywanie wam nie nagrałem, tam wam dogram urywki tego filmu, co mi zostało. Kurde, ma dziś usunąłem przez przypadek, ale już dobra, tam trudno się mówi. Na koniec filmu wam to wrzucę, zmontuję. I z 17 sztuk zostało, o, tutaj tej oto samicy właśnie samiec. Tutaj ruskie mam parę. Takich się teraz będę mnie szukał. Dobra widzowie, to nie ma sensu, ja już ten odcinek zakończę, bo co zaraz nagram, to pewnie zaraz mnie utnie i nie wiem, czy znowu coś nie usunąłem. Więc no widzowie, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku. Kurde, komary gryzą, powiedzcie, czy u was też tak gryzą. Nie czekajcie na nowy to odcinek, bo nie wiem, kiedy będzie. Jeszcze wam pokażę tego zamojskie samice. Idę po wodę, idę do domu. Pozdrawiam. Nie wiem, czy tam było widać, ale długo wam nie dogram, bo mi tutaj jest następny pocztowy, zaraz ich złapię. Nie wiem, gdzie mnie tam ucięło, ale tutaj ten pocztowy jest, co ma.